O kurde. O sprawa.
Odprawa, zapraszam! siedem dwa.
Drukowanymi. siedem cztery.
siedem siedem.
siedem osiem.
siedem dziewięć. pięćdziesiąt. sto pięć. osiemdziesiąt, dobrze. Moi drodzy, na tą chwilę mamy stu sześćdziesięciu graczy.
Brakuje.
Teraz chwila ciszy, będę się darł na dwie strony.
Co pan tutaj dzisiaj robi?
Strzelam.
Dobrze się bawię.
Po pierwsze, moi drodzy, bezpieczeństwo! W strefie tutaj przemieszczamy się bez magazynków. Magazynki podpinamy dopiero w terenie.
Nie zdążyłem nawet do miasta.
No ja też.
Co pan tutaj dzisiaj robi?
E, najpierw teraz jem Snickersa, ale kończę do wywiadu. E, ogólnie ja robię, ja robię tu za wsparcie. Wsparcie, wspieram szwagra, żeby się nie przewrócił.
Dziękuję. Co pan tutaj dzisiaj robi?
A ja wspieram swojego szwagra, żeby też się nie przewrócił. I tak nawzajem się wspieramy. Ale ogólnie przyjechaliśmy na strzelankę i bardzo dobrze się bawimy.
Yy, wiesz, przyszedłem się dobrze bawić. I, i wiesz, i nauczyć ich, jak się strzela.
Polecam się do malowania ręki. Tanio i dobrze.
Dzisiejszą grę rozpoczniemy sobie od walki o pręty paliwowe. Naprawdę, kurwa? Po trafieniu cała ochrona zostaje na twarzy, na zębach, ręka wysoko do góry. Drę, japę, dostałem, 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 póki nie zejdę na respa.
Co pani tutaj dzisiaj robi?
Ym, strzelam się.
Biegam, biegam po lesie.
Gram. Gram w Airsofta.
Że ktoś zobaczy cywila, wydzieramy się czerwony, czerwony stop, dobiegamy do cywila, prosimy go, nie kopiemy ku...
I can't help but feel good. I can't help but feel fine. Everything is in its place and everything is mine. I can't help but feel good. I can't help but feel fine. Everything is in its place and all of it is mine. Ooh, I can't help but smile. Ooh, I can't help but smile.
Hit.
Co pan dzisiaj tu robi?
E, przyjechałem się trochę pobawić, pomęczyć i ponaśmiewać z tyłego pana.
Słuchaj, no generalnie tutaj to musielibyśmy teraz potem wypierdolić. Właśnie się zastanawiałem, czy to ty.
Co pan tu dzisiaj robi?
Co ja tu dzisiaj robię? Bawię się.
Na pewno od nas.
Musimy wtedy wypierdzielić przy tym słupie znowu w prawo, tak?
A jak fajnie płotki przeskakuje.
A gdzie nagroda? Miał biegać.
Co pani dzisiaj tu robi?
Strzelam do mężczyzn.
Poluję.
Na co?
Na ludzi.
Na ludzi polujemy.
No przyjechałem postrzelać troszkę. Poruszać się, pobiegać. Także fajnie. Na razie fajnie.
Gramy.
W co?
Ja jestem słaby w wywiady.
Jest zaznaczone dla was proporcje drużyny przeciwnej i jest związek. Finał gry po godzinie polega na tym, że sędziowie przechodzą.
Kurwa, jeszcze to słońce na sam finał, ja pierdolę.
Halo, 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 poczekaj. Żulu, Żulu.
Wszystkich nas nie zabiją.
Ja widzę już jednego.
Tam jest. O to atakuj!
Dobra, lecimy! Do przodu!
To chuj! Tego kurwa nie przewidziałem!
Trzy, cztery.
Co pan tutaj dzisiaj robi?
Ja dzisiaj przyszedłem na grzyby. Dosyć duże miejsce na grzyby.
Bardzo fajne miejsce.
Szukamy maślaków, podgrzybków. Głównie podgrzybki słyszałem, że tutaj rosną. To trzeba bardzo nisko szukać. Dlatego też e, często się czołgamy. Pod na kolana wchodzimy.
A mam takie pytanie, po co pa, na panu te pistolety?
No to tak dla, dla ozdoby. Po to, żeby ciężej było na grzbiecie, żeby człowiek jeszcze też się poruszał.
Ja jestem Pikachu! Sam nie wiem, co to robię, nie wiem, czemu ich, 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 ich jest tak dużo. Są zajebiści, że przyjechali. Nie wiem, czemu ludzie przyjechali z Kujawsko-Pomorskiego. Ale fajnie.